Witam serdecznie. To jest mój trzeci filmik, jak się to mówi, do trzech razy sztuka. Jest to trzeci filmik, którym chcę zaciekawić, zainspirować, zainteresować czytelnika moimi książkami. Trzy książki. Idealna Para, Dziennik Wariatki i Księga Paradoksu tworzą niepodzielną całość, komplet, który opatrzyłam jednym wspólnym tytułem Trochos. Jestem psychologiem, psychoterapeutą, bioenergoterapeutą. Nazywam się Urszula Ewa Dubielska i jestem autorką tych trzech książek, które teraz chcę przedstawić widzowi, czytelnikowi i zachęcić go do przeczytania. No niestety samo przeczytanie tych książek nie wystarcza, dlatego że są to książki natury procesowej i z jednoczesnym czytaniem korzystnym jest, a nawet pożądanym, przepracowywanie własnego materiału psychicznego, ponieważ po to one zostały stworzone. Stworzone one zostały jako pomoc do uczenia się własnego materiału psychicznego, do zdobycia umiejętności samodzielnego przekształcania tego materiału psychicznego, udoskonalania, regulacji, po to, aby dojrzewać do właściwych, adekwatnych do sytuacji, do zachowania postaw i decyzji. Dlatego też tworzą one specyficznego rodzaju labirynt, w którym czytelnik, podróżnik, pielgrzym, czy też wojownik, a nawet buntownik może się swobodnie przemieszczać, zaglądać do zakamarków, odkrywać ukryte komnaty, tajemne przejścia i w jednym, jedynym celu, aby poznać własny, rzeczywisty materiał psychiczny, zwany potocznie duszą lub psyche. Temu służą te trzy książki. Książki powstały w kreatywnym i twórczym procesie psychoterapeutycznym osób cierpiących, które zgłaszały się po pomoc, oraz klientów, którym na sercu leżało dobro i rozwój ich osobowości oraz zdobycie umiejętności samodzielnego i skutecznego rozwiązywania problemów. Rozwiązywanie problemów może nastąpić tylko i wyłącznie wtedy, kiedy poznamy przyczyny. My zaś w naszym jestestwie zachowujemy się bardzo często tak, że zajmujemy się jedynie skutkami. W tej książce Idealna Para zawarte są skutki naszych poczynań, naszych zachowań, naszych relacji oraz materiały psychiczne, zarówno mój i po części całej mojej rodziny, oraz materiały psychiczne tych osób, które zgłaszały się na terapię. W tym materiale psychicznym przez konfrontację i porównywanie czytelnik może się identyfikować, bądź porównywać, bądź spisywać własne spostrzeżenia i uwagi na temat własnego materiału psychicznego. Może się więc w tych książkach po prostu przeglądać jak w lustrze, a one odpowiedzą mu na pytanie: lustereczko, powiedz przecie, kto jest najpiękniejszy w świecie? Chodzi nam o to, aby zidentyfikować te pokłady naszej świadomości, podświadomości czy nadświadomości, które bardzo często władają nami jako ten ślepy los, a z czego my sobie właściwie w ogóle nie zdajemy sprawy. Żeby poznać przyczyny, trzeba do nich dotrzeć i temu celowi służy Dziennik Wariatki. W Dzienniku Wariatki zawarłam nie tylko moje sny, skojarzenia intuicyjne, czy też przeczucia intuicyjne, ale również nowe ciągi skojarzeń, które tworzyłam za pomocą Księgi Paradoksu oraz sposoby na przepracowanie materiału psychicznego, medytację, wizualizację, odczytywanie nowych znaczeń z wierszy, również z materiału, który zawarłam w Księdze Paradoksu. Jest tutaj bardzo duży materiał wszelkiego rodzaju aforyzmów, teorii psychologicznych, oczywiście ujętych w wielkim skrócie, również cytatów z przeczytanych książek, albo też fragmentów wierszy, piosenek, czy też zasłyszanych rozmów, również fragmentów obejrzanych filmów, czy też czytanych gazet. Wszystko po to, aby tworzyć nowe ciągi skojarzeń i zaczynać rozumieć własny materiał psychiczny nieco inaczej niż dotychczas. Bardzo często nasi rodzice, kiedy byliśmy dziećmi, podrostkami czy też młodzieżą, ukrywali przed nami szereg faktów z życia rodziny po to, aby chronić naszą psychikę, aby ona stała się silna i okrzepła w swojej dojrzałości. Na tym etapie oczywiście życia. My z tego korzystaliśmy, tworząc mechanizmy obronne, które broniły nas przed okolicznościami, które wtedy zastawaliśmy w życiu, albo też korzystaliśmy bez umiarkowania z tego, co nam świat przynosił, a rodzice zapewniali. Teraz, kiedy jesteśmy już świadomymi, dojrzałymi osobami, bardzo często te materiały psychiczne, które zbudowaliśmy w przeszłości, w dzieciństwie, w okresie dojrzewania, nie służą nam, są stereotypowe, są przestarzałe, nawet szkodzą nam w bardzo dużym sensie, tworząc kryzysy, tworząc nieustannie powtarzające się takie same schematy zachowania, tworząc nieszczęśliwe wypadki, powodując nasze kłopoty codzienne. Aby tego uniknąć, należy nauczyć się rozpoznawać własny materiał psychiczny. Żeby to zrobić, należy nauczyć się być obserwatorem własnego życia. Co to znaczy? Najpierw koniecznym jest założenie sobie takiego małego notesika, który można schować do torebki, do kieszeni, poręcznego, bardzo szybko dostępnego, w którym możemy zapisywać wszystko to, co zwróciło naszą szczególną uwagę w ciągu dnia. I wyłącznie to, co zwróciło naszą szczególną uwagę w ciągu dnia. Nie zajmujemy się wszystkim i nie zapisujemy wszystkiego, bo nie ma takiej potrzeby. Po to, aby później w jakimś notatniku, dzienniku, czy też jakimś notesie zapisywać te spostrzeżenia i dorabiać do nich nowe wartości poznawcze, nadawać im emocje i uczucia, spisywać fakty, wydarzenia z naszego życia. Dobrze jest też w tym czasie posiadać przy sobie jakąś życzliwą duszę, która nas wesprze w tym procesie, a najlepiej taką, która również podejmie się takiego przepracowywania i będzie z nami porównywała efekty swoich prac. To jest bardzo korzystne dla posiadania innej alternatywy rozwiązań naszych problemów, nie tylko naszych własnych. Bardzo często tkwimy w naszych mniemaniach, nie zdając sobie sprawy, że tuż obok nas znajdują się zupełnie inne, bardzo łatwo dostępne sposoby realizacji naszych zamierzeń, realizowania naszych potrzeb, odczytywania naszych materiałów psychicznych. Tak jak już powiedziałam, do tego służy i Dziennik Wariatki, i Księga Paradoksu, po to, abyśmy nauczyli się rozpoznawać, samodzielnie rozpoznawać własny materiał psychiczny i samodzielnie nad nim pracować dla budowania satysfakcjonującego przyszłego życia. W myśl starochińskiego porzekadła pamiętaj o przeszłości, żyj teraźniejszością, tu i teraz. I tu i teraz buduj swoją przyszłość Przez pozytywne skojarzenia. Z tego też powodu namawiam czytelnika, który nie zidentyfikował swojej wewnętrznej potrzeby podążania za tymi książkami, aby ich nie czytał, ponieważ zbuduje opór, następnie bunt i wpadnie w krytycyzm. To jest nam absolutnie niepotrzebne do tego, aby pozytywnie przewartościowywać nasz materiał psychiczny. Owszem, potrzebna jest nam konstruktywna krytyka, ale to jest krytyka, która posiada alternatywne rozwiązania, korzysta z nich i potrafi się uczyć na własnych błędach. Krytyka, która służy tylko krytykowaniu i krytykanctwu, jest nam absolutnie niepotrzebna. W związku z tym chciałam jeszcze raz zachęcić do przepracowywania własnego materiału psychicznego. Po co nam to jest potrzebne? Ano po to, żeby zdobyć wolność, żeby zdobyć samosterowność, samoregulację i samodoskonalenie się. I po to, aby modyfikować swoje postawy, aby odczytywać swoje wewnętrzne potrzeby, aby umieć modernizować i być innowacyjnym wobec samego siebie, wobec własnego materiału psychicznego oraz aktualnych potrzeb, które się wyzwalają w toku rozwoju. I tego życzę Tobie, czytelniku, widzu, ponieważ tylko Ty to możesz zrobić. Życzę Ci też wytrwałości, nieustępliwości, też dociekliwości w korzystaniu z zasobów Twojej całej rodziny, szczególnie dziadków i rodziców, do trzeciego pokolenia, po to, aby zidentyfikować to, co Cię tyka i pamiętać o tym, że to, co Cię tyka, to Cię tyczy, to, co Cię wścieka, to, co Cię irytuje, to, co Cię denerwuje, jest Twoim potencjałem ukrytym gdzieś w głębi podświadomości, a nawet w głębokiej podświadomości. I aby to odkryć i wyciągnąć na wierzch swojej świadomości, należy poznać tego przyczyny. W tym celu jest potrzebna rodzina, bliscy ludzie, przyjaciele, znajomi. Są to nasze ułomności, które stają się naszą czarną dziurą i naszym przekleństwem. Powodują nasze niepowodzenia, klęski, rozwody, upadłości, bankructwa, oszustwa, wyłudzenia i różne inne tego typu podobne sprawy, z którymi niestety również w naszym życiu się spotykamy. Proszę Cię, czytelniku czy widzu, zainspiruj się tymi książkami, zaciekaw się i postanów, że poświęcisz im czas i uwagę nie na czytanie, bo nie są to czytadła, lecz na przepracowanie i identyfikację i poznanie własnego wewnętrznego materiału psychicznego, który jest materiałem rzeczywistym, a nie urojonym. Życzę czytelnikowi jeszcze raz z całego mojego serca wszelkiej pomyślności i bardzo dziękuję za uwagę.